Słuchajcie, robiłam dla wróżby andrzejkowej, dla długofalowych relacji, ale teraz zrobimy tak. E, czy idzie w twoją stronę osoba do romansu i <clears throat> kto to był, był? Zaraz zobaczymy, czy idzie jakaś osoba, jakaś energia. Pierwsza grupa się koło ciebie kręci, druga grupa i trzecia grupa, ale bierzemy bardziej rozrywkowo, romansowo, nie do stałych. No zobaczymy, co wyjdzie. Pierwsza, druga, trzecia grupa i lecimy, co by tu było. Gwiazda do długofalowej dla facetów. E, tu jest, proszę, proszę Was, e, w możliwości spotkania osoby do długofalowej relacji. Gwiazda o tym mówi, znaczy to jest karta kochanki. Ale w, tu możecie sobie poznać tą swoją osóbkę, to jest osóbka z przeznaczenia. Może się zacząć od romansu. Z przeznaczenia można ją poznać, wychodźcie do parków, gdzieś na takie festiwale, tam gdzie jest dużo ludzi. Blondinella, zgrabna nawet powiem Wam. Nie mogę tak <laughs> pokazywać, bo mi filmik zablokują. Ale taka fajna laska. Dla facetów fajna. Dla, fa- dla dziewczyn też, wychodźcie na festiwale. No jest romansowo, ale wiecie co? Powiem Wam tak, same duże arkana jak na razie. Druga grupa. Y, Tu jest wodnik, tu bliźnięta. Y, Słuchajcie, no tutaj mogli, tu jest romansowo w, w tych bliźniętach, ale ja zawsze jakby patrzę, czytam to, co na talii. Jesteście ku sobie, ale tu może, tu jest z jednej strony tak, rzeczywiście opatrzność boska nad wami może czuwać, że to się przerodzi, romans się przerodzi w coś więcej, może to jest kontynuacja tego, może to ktoś ma usłyszeć, ale też może być tak, że są dwie kobiety, jeden mężczyzna, czyli no facet będzie musiał dokonać wyboru. E, ale tu będzie miłość, tu jest uczucie i trzymanie się za rączki. Także tu jesteście ku sobie. To jest, wiecie co, no niby ten anioł tam, co na każdej tej talii innej z tych Ridera Waite'a i y, tu jest jakby co innego, ale ja tu widzę, y, no tutaj widzę trójkąt. Ja widzę trójkąt, no i ja jak, jak czytam, to ja tak widzę i ja tak mówię. Y, jest romansowo, jest ku sobie. Y, w pierwszej grupie bym powiedziała, że kobieta już potrzebuje spragniona miłości. Y, może być tak, że, że znajdziesz to, czego szukasz. Dobra. Trzecia grupa. No wiecie co, powiem Wam tak, tu może się od jakiegoś układu y, zacząć, ewentualnie tu ktoś komuś da szansę, komuś, kto już wraca, może już kilka szans było. No ja z tymi wracaczami to bym tak uważała. Ym, to jest osoba, która jest Ci znajoma, on nie spadnie z nieba i bardziej to bym powiedziała, że może być dla Ciebie podporą, tu takiego romansu, wiecie co, to ja takiego nie widzę. E, może być tak, że po prostu w czymś ci, w czymś ci pomoże, może cię wspomóc lub ty tej osobie pomagałeś. To jest osoba, która może mieć dzieci, ewentualnie może mieć jakby z twoimi dziećmi mogła mieć styczność, mogła ci przy dzieciach na przykład pomagać.
To też jest osoba, która mogła Cię wspierać finansowo. Ewentualnie, bo to znaczy tu jakby jest pieniądz, no nie? Ale to może być też taka osoba, która po prostu jest gotowa na to, żeby dać Ci wsparcie, być dla Ciebie podporą. Także buławy nie wyszły, wyszły takie romanso, yy, harlekinowe, yy, ckliwe, no, yy, osóbki, ale Wam powiem, że no, no ktoś tu się, tu się na pewno ktoś będzie kręcił, chyba że pokazało się to jako jedno. Jeżeli było tak, że yy, czuję, że tak wszystko jest dla Ciebie, byk się pokazuje, yy, to yy, dziewczyny, Ty jesteś spragniona miłości, jest w Twoim otoczeniu gościu, który chce być dla Ciebie podporą, chce Ci dać wsparcie, no i to może być początek prawdziwej miłości. Nie każde moje czytania są, wiecie, pesymistyczne. Jest fajnie? Jest fajnie. Przy Andrzejkach wszystko jest fajnie. Można wszystko. Pozdrawiam.